Zmieniłem w tej chwili przebieg, który generuje generator. Ustawię tryb auto, zobaczymy, co złapie. OK. Chciałbym użyć teraz funkcji nagrywania recorder, ale chcę nagrać meter. O. Rejestrator może być używany tylko w trybie, no polskie menu może być niedopracowane. Chodzi o to, że tutaj muszę zmienić podstawę czasu na 100 milisekund. To oczywiście nie jest prawdziwy wykres. Mam niedopasowaną podstawę czasu do częstotliwości. Mogę zmienić częstotliwość, ale nie, ustawmy w ten sposób. Niech będzie trudniej. Recorder. Recorder oscyloskopu. Dobrze. Co możemy ustawić? Opcje. Podgląd, rekord, punkty, ramka, punkty, powrót, nagraj. Zapisz pamięć czy klucz USB. Niech będzie klucz USB. Start. Zapis na USB możliwy tylko dla jednej sekundy na podziałkę. Muszę zmienić w takim razie do urządzenia, do pamięci wewnętrznej. Pamięć urządzenia, start. Czyli zamiast jednej sekundy na podziałkę to mam 100 milisekund, 10 razy lepiej na podziałkę. Coś nagrało. Stop. I teraz tak. Zapisz pamięć, powrót, kopiuj, replay. Użyjmy replay. No fajnie, taki przebieg był na ekranie. Niestety dla tej częstotliwości ten wygląd przebiegu w ogóle nic nie mówi. Mogę go sobie przesuwać. Niewiele to zmienia. Użyjmy teraz powiększenia. Zobaczymy, jak bardzo. 1 milisekunda, 10 mikrosekund, 1 mikrosekunda. Przebieg przesunę sobie w dół. Jak widać, nie wszystkie dane są zapamiętywane. Jest to bardzo wybiórcze. Zastanawiam się, jak bardzo ta funkcja może być użyteczna. Dla przebiegów, które są wolno zmienne, myślę, że może być przydatna. Dla czegoś szybszego nie. Albo nie umiem jej użyć. Ale użyjmy teraz, chociaż zróbmy jeszcze raz, kontynuuj. Pokaż tutaj.
Czyli tylko dla przebiegów, które możemy mierzyć przy podstawie czasu 100 milisekund ta funkcja może być użyteczna. Ale to był oscyloskop recorder i oscyloskop TrendPlot. Co tym razem? Pokazuję tutaj w miarę stałe napięcie. Parametr. Zmieńmy czas. Zmieńmy nie okres, tylko częstotliwość. Dobrze. Potwierdź. Tak. OK. Czyli mamy w tej chwili częstotliwość mierzoną zapewne też 10 razy na sekundę. Normal restart. Zmienię mu częstotliwość. No, przebieg na pewno się zmienia. Łatwo to udowodnić. Pokaż przebieg. Częstotliwość 150 kHz, 600 kHz. Więc jeszcze raz. Recorder. Trend dla częstotliwości 600 kHz, zgadza się. Zmienia na 150, jest. Teraz jest środkowa 300. Ok, w tym trybie możemy nagrywać bardzo, bardzo długo. Tutaj czas jest liczony chyba w dziesiątkach godzin nawet. Z tym, że to jest nadal 10 pomiarów na sekundę. Ta funkcja jest przydatna. Zarówno trend, jak i nagrywanie przebiegów przy 100 milisekundach na podziałkę to jest przydatne, tylko nie w każdej okoliczności. Mogę oczywiście jeszcze, tak, wyjść z tego, nagrywać dane z wejść multimetru, ale to już w innym filmie.